Dzień dobry, kłania się BELLATOR Maszyny Budowlane, Ruda Śląska. Zaczynamy załadunek granulatora destruktu asfaltowego marki CAMS Centauro L 120.56. Właśnie dotarł do najazdów. Najazdy są fajne, długie, więc tutaj nie będzie problemu z załadunkiem. No, problem był o tyle na początku taki, że trochę ten przód z przesiewaczem jest za nisko i kierowca musiał lawetę maksymalnie opuścić na tyle, na ile się da. No i praktycznie na centymetry udało się przejechać przodem, tak aby o nic nie zahaczyć. Ten granulator w końcu wyjeżdża do klienta, który go zakupił. Niedługo zacznie pracę w jego siedzibie, więc będziemy mogli Państwa zaprosić i pokazać, jak te granulatory się sprawują. Ta maszyna nie tylko może być stosowana do granulacji destruktu asfaltowego, ale także do gruzu, do szkła. Jest wiele zastosowań tego typu sprzętu. Nie skupiamy się tylko na destrukcie, choć no, głównie z zamiarem granulacji destruktu ta maszyna została stworzona, ale przy okazji ten mechanizm mielący jest na tyle skuteczny, że sprawdza się też w innych konfiguracjach. Oczywiście sam producent CAMS ma też wiele innych maszyn w swojej ofercie do różnych zastosowań. Mamy kolejne zamówienia na rozwiązania stacjonarne, więc niedługo też inne maszyny pojawią się w naszym portfolio tam u klientów i będziemy mogli Państwu je zaprezentować podczas pracy. A granulator już w tym momencie wylądował na platformie. I już tak naprawdę niewiele więcej zostało do przejechania. Lekko ustawić maszynę i dociągnąć do miejsca, które wskaże kierowca, tak żeby maszyna się zlicowała z lawetą. Mamy tutaj, kierowca sobie podłoży gumę, żeby nie zniszczyć platformy drewnianej, bo to jednak stalowa gąsienica. Oprócz tego przypominamy, że jesteśmy dostawcą używanych maszyn drogowych i budowlanych. Sprzedajemy także części zamienne, serwisujemy maszyny i oczywiście jesteśmy autoryzowanym dealerem właśnie granulatorów destruktu asfaltowego marki CAMS i przesiewaczy oraz kruszarek marki TESAB. To tyle na razie, trzymajcie się, cześć!